Puściłem już trochę, ale jak zobaczyłem, jaki jest piękny efekt, to postanowiłem nagrać shorta jakiegoś. Wiecie co, tutaj mam planarię, która się skupia w tym miejscu na szybie. Generalnie to są początki tej małej planarii takiej. No i testuję tu różne środki i właśnie wlałem jeden. Wlewamy. Patrzcie, jest butelacha, jest rozrobiony proszek. I wlewamy. Jeszcze trzeba zabełtać. Poszło. I co on robi z planarią? Ten środek robi z planarią to. To w ogóle są trzy środki, nie? Ale ten środek działa najbardziej na planarię, jeden z nich zawarty w tym specyfiku. No i tak robi, że ta planaria się tak kurde zniechęca do życia.